Reklama. Niezależnie od miejsca, w którym się znajdujesz, możesz zawsze na nas liczyć. Bankowość elektroniczna BZWBK 24 Internet. Dostępna dla osób z dysfunkcją wzroku, a także sieć oddziałów dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Bankomaty przystosowane do potrzeb osób niewidomych i słabowidzących. Obsługa bez barier. To program Banku Zachodniego WBK, adresowany do osób z niepełnosprawnością. Więcej informacji na www.przyjaznybank.bzwbk.pl.
Europejski Festiwal Filmowy. Integracja Ty i ja. Festiwal Zaczarowanej Piosenki imienia Marka Grechuty. Międzynarodowy Przegląd Teatrów Osób Niepełnosprawnych Nieprzetarty Szlak. Niewidzialni.eu. Tworzymy świat bez barier. Promujemy twórczość osób z niepełnosprawnością. Czytał Janusz Szydłowski.
Lespin. Konfekcjonowanie, usługi czystości, usługi ochrony, kontrola i windykacja. Lespin. Leszno 17 stycznia 90. Telefon 65 529 55 44 www.lespin.com.pl. Podróż bez barier. Pojazdy szynowe PESA. Bydgoszcz Spółka Akcyjna. www.pesa.pl.
Dołącz do nas. Weź udział w tworzeniu listy stadionów żużlowych dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Redakcja @niewidzialni.eu. Czekamy na Wasze opinie, uwagi i spostrzeżenia. Grupa Niewidzialni. Tworzymy świat bez barier.
WTZ. Jedyne w Polsce czasopismo skierowane do środowiska ośrodków terapii zajęciowej. Docieramy do ponad 3000 osób niepełnosprawnych w naszym kraju. Chcesz zostać naszym czytelnikiem? Wejdź na www.wtz.pl. Zapraszamy do współpracy. WTZ. Ogólnopolski Magazyn Ośrodków Terapii Zajęciowej.
Niewidzialni-moto.pl. Nauka jazdy, auto bez barier, autotesty. Grupa Niewidzialni. Tworzymy świat bez barier. Czytał Tomasz Knapik.
Reklama. Na program zaprasza Bank Zachodni WBK. Bank przyjazny niepełnosprawnym. www.przyjaznybank.bzwbk.pl.
Kalejdoskop. Wydarzenia, opinie, komentarze. Kalejdoskop. Na program zaprasza Bartosz Szpurek.
Janusz Szydłowski, lektor list dialogowych.
Na studiach zacząłem pracę w studenckim radiu. Połknąłem bakcyla radiowego i bardzo chciałem być realizatorem dźwięku. To <laughs> jest moje niespełnione marzenie, do tej pory się nie spełniło. Wydawało mi się, że jak zapytam o pracę w radiu, to może się uda. Zapytałem o pracę w radiu, przypadkiem była możliwość podjęcia pracy spikerskiej i ja sobie pomyślałem, że łatwiej mi będzie z tego przejść do realizacji. Byłem nieświadomy tego, że realizatorzy są dobrze wykształceni, nowe pokolenie wtedy wchodzące to już byli ludzie po okulniku, więc ja jako fizyk teoretyk niespecjalnie miałem możliwości zostania realizatorem. Zostałem spikerem i od tego się wszystko właściwie zaczęło, no bo potem pomaleńku zacząłem czytać filmy, audycje radiowe to oczywiste i tak to poszło.
Czy pan, czytając listy dialogowe, czasami interesuje się tym, czego dotyczy ten film, czy traktuje pan to jako chleb powszedni swoją pracę?
To jest oczywiście po pierwsze chleb powszedni i moja praca, natomiast zwłaszcza czytając dokumenty, no interesuję się tym, na bardzo dużo ciekawych rzeczy się trafia, czytając zwłaszcza dokumenty, bo fabuła, wiadomo, to są różne historie z życia wzięte bądź wymyślone przez scenarzystów, ale filmy dokumentalne to jest to, przyznam, że chętnie potem sięgam i czasem pogłębiam sobie swoje informacje o tym. Nie wiem, czy pan wie na przykład, że żyje ciągle jeszcze na ziemi zwierzę, które ma niebieską krew. Naprawdę niebieską, prawdziwą krew. To też zapamiętałem z jednego z filmów dokumentalnych. To jest zwierzę, które żyje w morzu. Z czasów, kiedy ewolucja nie wiedziała jeszcze, w jaki sposób najlepiej rozprowadzać tlen po organizmie i próbowała różnych sposobów. Ewolucyjnie zwyciężyła krew czerwona z hemoglobiną, czyli ze związkami żelaza, które rozprowadzają tlen, ale to zwierzę ma krew niebieską, ponieważ w jego krwi są związki miedzi. To jest niesamowite. Uprawia się te zwierzęta, ma się takie farmy hodowlane, Amerykanie to robią i robią z tego hematologiczne preparaty do leczenia właśnie chorób krwi.
Czy jest jakiś tekst bądź dialog, który pana szczególnie rozbawił, rozśmieszył w momencie, kiedy pan go czytał podczas realizacji nagrania?
Zdarzyło mi się kiedyś na żywo czytać dla studentów pierwszy amerykański film Milosza Formana, to był Odlot i to był film tak śmieszny, ja czytałem go bez przygotowania, więc byłem tak samo jak publiczność zaskoczony różnymi śmiesznymi sytuacjami i przyznam, że dławiłem się ze śmiechu.
Kilku pana kolegów uczestniczyło w projektach nagrywania komunikatów głosowych, chociażby Ksawery Jasiński dla Metra, a kolega Maciej Gudowski dla SKM.
No tak, w metrze, tak.
Czy pan zgodziłby się wziąć udział w takim przedsięwzięciu, gdyby ktoś do pana się zwrócił?
Naturalnie Jestem po prostu głosem do wynajęcia <laughs> i z tego żyję, więc bardzo, bardzo chętnie i to ciekawa propozycja by była. Traktuję pracę lektora jako jeden z wielu zawodów postprodukcyjnych. Mamy film i potem należy go udźwiękowić. Jeżeli w polskiej telewizji idzie film zagraniczny, no to dodajemy warstwę lektorską, prawda? I ja skromnie przy tym pracuję.
Pana głos głównie kojarzony jest z filmami i serialami, a czy pan użycza też głosu do jakichś innych przedsięwzięć i produkcji?
Raz w roku od 20 lat jeżdżę, śmieję się, że po adrenalinę, do Torunia, ponieważ czytam wtedy na festiwalu Kontakt, który jest festiwalem teatralnym międzynarodowym i to jest zupełnie inna historia i bardzo <laughs> denerwująca, ponieważ czyta się listę dialogową spektaklu, który dzieje się na żywo i to nie jest taśma, którą można cofnąć i poprawić. To wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, na żywo. Aktorzy są ludźmi i też potrafią przeskoczyć kawałek tekstu, pomylić się lub przestawić i trzeba się zorientować. Oraz są różne śmieszne języki, których nie ukrywam, no nie znam, znam je tylko w sposób taki bierny, jak my mówimy, to znaczy orientuję się po prostu, gdzie jestem. To jest umiejętność, która się bardzo lektorowi przydaje. I że nawet jeżeli film jest chiński, japoński, spektakl litewski czy jakiś, żeby się zorientować, w którym miejscu jesteśmy.
Czy zdarzyło się panu kiedykolwiek użyczyć głosu do jakichś projektów jak kampanie społeczne?
Nagrałem fragment takiej Biblii dla anonimowych alkoholików. Myślę, że to też jest ważne, skoro ten ruch anonimowych alkoholików istnieje i pomaga ludziom wydostać się z dołka, no to trzeba w tym wziąć udział. Ta praca ma jedną wielką zaletę. Po nagraniu filmu czy czegokolwiek, co mieliśmy zrobić, mam wolną głowę, wychodzę i nie mam sprawozdawczości pod koniec roku ani żadnych takich rzeczy. Ja po prostu kończę pracę i jestem wolny i idę do następnej, albo wracam do domu.
Kalejdoskop. Wydarzenia, opinie, komentarze.
Niewidzialni FM.
Reklama. WTZ. Jedyne w Polsce czasopismo skierowane do środowiska ośrodków terapii zajęciowej. Docieramy do ponad 3000 osób niepełnosprawnych w naszym kraju. Chcesz zostać naszym czytelnikiem? Wejdź na www.wtz.pl. Zapraszamy do współpracy. WTZ. Ogólnopolski magazyn ośrodków terapii zajęciowej.
Niewidzialni.eu. Najbardziej obiektywny i niezależny w Polsce portal internetowy nie tylko dla osób z niepełnosprawnością. Niewidzialni.eu. Dostrzegamy i analizujemy problemy osób z niepełnosprawnością. Promujemy twórczość osób niepełnosprawnych, ukazując ich pasje i sukcesy. Niewidzialni.eu. Tworzymy świat bez barier. Budujemy pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością.
Podróż bez barier. Pojazdy szynowe PESA. Bydgoszcz Spółka Akcyjna. www.pesa.pl.
Niewidzialni-leszno.pl. Ludzkie historie. Aktualności. Miasto bez barier. Niewidzialni-leszno.pl. Portal dla niepełnosprawnych mieszkańców Leszna i ich bliskich. Niewidzialni-leszno.pl. Najbardziej lokalny w Polsce portal dla osób z niepełnosprawnością. Czytał Jacek Brzostyński.
Reklama. Niewidzialni FM.